Myślisz o zakupie nowej zmywarki, a może lodówki lub pralki, a do tego z suszarką? Pewnie wielu z nas myśli o nowym sprzęcie A G D. Czy wiesz, że w Polsce codziennie działa ponad sto milionów sztuk A G D, które oszczędzają nasz czas, wodę oraz prąd? Jednak około jedna czwarta z nich jest już przestarzała. No właśnie, jak kupić nowe, energooszczędne urządzenie spełniające nasze wymagania? dwadzieścia pięć lat temu Unia wprowadziła etykiety energetyczne. Kolorowe strzałki i litery pokazują, że im bliżej litery A, tym mniej urządzenie energii zużywa. Poza tym łatwo możemy porównać wiele innych cech. Ale przez ostatnie lata producenci A G D bardzo dużo zainwestowali, by sprzęt był coraz lepszy, energooszczędny i na etykiecie zabrakło skali, która odzwierciedlałaby ten wielki skok technologiczny. Dlatego dzisiaj bardzo wiele, większość urządzeń ma oznaczenia A plus, A plus plus, a nawet A plus plus plus. Dużo tych plusów. Żeby zrobić miejsce dla oszczędnych oraz inteligentnych urządzeń smart, etykiety energetyczne są zmieniane. Na nowej etykiecie te, które dzisiaj mają oznaczenie A plus plus plus, przechodzą do C lub niżej. Będzie wiele zmian. Na pierwszy ogień pójdą zmywarki, lodówki, źródła światła, pralki, pralkosuszarki, telewizory i monitory. Na nowej etykiecie energetycznej na czytelnych piktogramach znajdziesz informacje na przykład o ilości zużywanej wody, pojemności, hałasie i tym podobnych. Przydatnym elementem etykiety jest kod Q R, dzięki któremu będziesz mógł sprawdzić, na przykład przy pomocy smartfona, szczegółowe dane gromadzone w ogólnoeuropejskiej bazie. W niej rejestrowane są wszystkie nowe produkty wchodzące na rynek Unii Europejskiej. Zapewni to przejrzystość i szybki dostęp do informacji dla konsumentów. Czy wiedziałeś, że kupując trochę droższe, ale nowoczesne i bardziej energooszczędne urządzenie, w dłuższym okresie możesz sporo zaoszczędzić? Eksperci wyliczyli, że na przykład kupując bardziej energooszczędną lodówkę przy obecnych cenach prądu, w przykładowym dziesięcioletnim czasie jej eksploatacji zaoszczędzisz ponad, uwaga, tysiąc złotych. Pamiętaj, urządzenia oznaczone A plus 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 przechodzą do kategorii C lub D na nowej etykiecie. Ale to tak samo wydajne urządzenia. Czas na zmianę. Więcej dowiesz się na etykieta energetyczna kropka p l.